Mamy tutaj odejmowanie ułamków o takich samych mianownikach. Ale teraz tak, jedna cała odjąć trzy piąte. Od jednej całej nie da się odjąć trzy piąte, bo musimy coś z tą jedną całą zrobić. Zobaczcie, tą jedną całą możemy podzielić na piąte części. Jedna cała to jest ile? Pięć piątych, bo pięć kawałków mamy, odjąć trzy piąte. No i teraz pięć piątych odjąć trzy piąte, to już widać, że pięć odjąć trzy jest dwa. Przypominam, licznik odejmujemy, a mianownik przepisujemy. Teraz zobaczcie, tutaj mamy sześć odjąć cztery siódme. Wyobraźmy sobie, że to jest sześć tortów, a ktoś chce cztery kawałki z siedmiu. Czy my będziemy kroić wszystkie sześć tortów? No oczywiście nie. A zatem zostawimy sobie pięć całych tortów, pokroimy jeden tort. Ponieważ chcemy mieć kawałki siódme, tutaj części siódme, to pokroimy na siedem części i mamy siedem siódmych. Zobaczcie, te siedem siódmych to jest ten jeden pokrojony tort, tu mamy pięć całych tortów i wszystko nam pasuje, razem sześć. Odjąć, przepisuję cztery siódme i teraz ile mamy? pięć całych nam zostanie, siedem odjąć cztery, mamy trzy siódme. Tutaj w tym pierwszym przykładzie też sobie można wyobrazić, że to jest cały tort, ktoś chce trzy kawałki, kroję go na pięć kawałków, mam pięć piątych, trzy oddaję, dwie piąte zostaje. Teraz tu mamy trzy torty znowu. Chcemy wziąć dwa kawałki. No to dwa całe torty zostawiam, ale dwa takie małe kawałki, bo aż dzielimy na jedenaście części. Czyli tutaj piszę jedenaście jedenastych, bo zobaczcie, jedenaście jedenastych to jest jedna cała. Odejmiemy dwie jedenaste i ile to mamy? Zostaną nam te dwa całe torty, czyli dwie całe. jedenaście odjąć dwa, to mamy dziewięć jedenastych zostaje. Pamiętajcie, że przy odejmowaniu ułamków odejmujemy liczniki, a mianownik przepisujemy. Podobnie tutaj mamy pięć całych, czyli zostaną nam cztery całe, a tutaj pożyczamy, tak mówimy, kroimy. Jeden pokroimy, chcemy mieć części dziesiąte, czyli dziesięć dziesiątych. Odjąć dwie całe i jedna dziesiąta. I teraz uwaga, od całości odejmujemy całości. cztery odjąć dwa to jest dwa, dziesięć odjąć jeden to jest dziewięć. I zostało dziewięć dziesiątych.
Kolejny przykład. Mamy trzy całe, od jedna piąta odjąć cztery piąte. Hmm. Mamy tutaj tylko jeden kawałek, a potrzebujemy cztery kawałki, potrzebujemy cztery piąte. No to musimy tutaj jeden pokroić. Jak jeden pokroimy, czyli pożyczymy jeden, to tu nam zostaną dwie całe. Jakbyśmy pokroili na pięć kawałków, to będziemy mieli pięć kawałków, ale tu był jeszcze jeden, czyli będzie sześć. I zobaczcie, tu taki sprytny sposób można zauważyć, że jak się doda mianownik do licznika, to już będzie dobrze. pięć dodać jeden jest właśnie to sześć piątych, odjąć cztery piąte. Czyli jak tu pożyczam, czyli zamieniam jedną całą na kawałki, to wystarczy mianownik dodać do licznika i to tak sprytnie nam zawsze dobrze wyjdzie. Teraz dwie całe nam zostaną. sześć odjąć cztery, mamy dwie piąte, bo mianownik przepisujemy. No i ostatni przykład w tej części to się równa. Znowu od trzech nie da się odjąć pięć, czyli tutaj muszę zamienić. Zostawiam trzy całe i tak jak Was uczyłam tam. trzynaście dodać trzy, szesnaście trzynastych, odjąć pięć trzynastych. Co to będzie? To będą tak, trzy całe nam zostają. szesnaście odjąć pięć to jest jedenaście i mianownik, czyli trzynaście przepisujemy. Kolejny przykład i tutaj zobaczcie, znowu siedem odjąć dwa się da, ale jedna szósta odjąć trzy szóste się nie da, czyli tu muszę znowu coś zamienić. A zatem zostawiam sześć całych. sześć dodać jeden, tak jak Was uczyłam, to jest siedem szóstych. Odjąć dwie całe i trzy szóste. To się równa. sześć odjąć dwa mamy cztery. siedem odjąć trzy to są cztery szóste. No można się jeszcze pokusić o skrócenie i to będzie cztery całe. Zobaczcie, czwórka z szóstką się skróci przez dwa, to i to możemy przez dwa podzielić i zostaną dwie trzecie. Ale taki wynik jest oczywiście wynikiem poprawnym. Kolejny przykład.
piętnaście odjąć pięć się da, ale od dwóch nie da się odjąć cztery. Czyli znowu pożyczamy. Zamiast piętnastu będziemy mieli czternaście całych. piętnaście dodać dwa to mamy siedemnaście piętnastych. Odjąć pięć całych i cztery piętnaste. To się równa. czternaście odjąć pięć to jest dziewięć. siedemnaście odjąć cztery, trzynaście piętnastych. I kolejny przykład. siedem odjąć jeden by się dało, ale dwa odjąć pięć niestety nie. Czyli znowu tutaj będziemy mieli sześć całych. I tak jak Wam mówiłam, jak pożyczamy, dodajemy dwa, dodać jedenaście to jest trzynaście jedenastych, odjąć jedna cała i pięć jedenastych. To się równa sześć odjąć jeden to jest pięć całych, trzynaście odjąć pięć, osiem i mianownik jedenaście przepisujemy. Kolejny przykład. Też musimy tutaj zamienić, bo od trzech nie da się odjąć sześciu. Czyli mam trzy całe, trzy dodać siedemnaście to jest dwadzieścia, tutaj mam siedemnaście, odjąć jedna cała i sześć siedemnastych. To się równa. trzy odjąć jeden, dwa, dwadzieścia odjąć sześć to będzie czternaście siedemnastych. I kolejny przykład. Od jedynki znowu nie odejmiemy pięć, a zatem pożyczamy, czyli mamy osiem całych i dziewięć dodać jeden, dziesięć dziewiątych, odjąć pięć dziewiątych, to się równa osiem całych nam zostanie, dziesięć odjąć pięć to jest pięć i dziewiątkę przepisujemy pięć dziewiątych. Kolejny przykład. Tutaj od siedmiu nie odejmiemy jedenastu, a zatem mamy piętnaście całych i siedem dodać osiemnaście to będzie dwadzieścia pięć osiemnastych minus trzy całe i jedenaście osiemnastych. piętnaście odjąć jeden, y, trzy to jest dwanaście całych, dwadzieścia pięć odjąć jedenaście to będzie czternaście osiemnastych.
Tutaj może słabo widać tym kolorem, poprawię jeszcze na czarno. czternaście osiemnastych i dwanaście całych. Jeszcze raz, żeby było widać. piętnaście odjąć trzy mamy dwanaście, dwadzieścia pięć odjąć jedenaście jest czternaście osiemnastych. Można by jeszcze skrócić, jak ktoś skróci i napisze, że to jest siedem dziewiątych. Oczywiście to też jest poprawny wynik.